Cześć, tu Magda, witam się z Wami bardzo serdecznie i tutaj spróbuję jeszcze odpalić zaraz live'a ha, na Instagramie, który właśnie wywalił mnie z, ze swojego tutaj systemu, więc dobra, dziewczyny, olewamy Instagrama, bo miała iść równocześnie, równocześnie transmisja na Instagrama, ale dzisiaj nie pójdzie, więc witam się bardzo serdecznie na Facebooku, z Wami na Facebooku i, i na YouTubie. Pomyślałam sobie, że skoro jestem dzisiaj pierwszy dzień, po raz kolejny na programie oczyszczającym na Clean dziewięć, to będę się z Wami dzielić tym, jak każdy dzień na takim oczyszczaniu wygląda, bo wiem, że dla osób, które się tutaj przyglądają, które się zastanawiają, które nie mają pojęcia, czym jest jakieś oczyszczanie, to może brzmieć tak dziwnie, nie? Tu jakiś aloes, tu jakieś oczyszczanie, tu jakiś detoks, tu jakieś jelita, o co w tym wszystkim chodzi, więc pomyślałam sobie, że przybliżę Wam ten temat. Widzę, że się powoli zbieracie ekstra. Dajcie znać, czy robiliście kiedyś oczyszczanie organizmu, czy wiecie, czym jest takie oczyszczanie, o co, o co w tym wszystkim chodzi. Ja robię Clean dziewięć, czyli ten dziewięciodniowy program oczyszczający, po raz właśnie próbowałam sobie policzyć, który, siódmy albo ósmy. Na początku byłam bardzo sceptycznie do tego nastawiona. Przez rok patrzyłam, jak dziewczyny robią oczyszczania i stwierdziłam, że nie, nie będę tego robić, bo sobie sama zrobię lepiej, bo, sam, bo sobie sama zrobię mądrzej. Natomiast po wczorajszej konferencji Forever polsko-czeskiej po raz kolejny uświadomiłam sobie i po raz kolejny podjęłam tą decyzję, że wszystko upraszczam. I to, że ja nie zaczęłam tego oczyszczania od razu, no wynika z mojego charakteru, bo ja sprawdzałam, testowałam, wymyślałam po swojemu, a teraz wiem, że wszystko potrzebuje uproszczenia i jeśli w skomplikowanym życiu, pędzącym życiu i, i, i w pędzie tak dużo różnych rzeczy się dzieje, to jeśli mamy gotowca, gotowy na przykład program oczyszczający Clean dziewięć, to bierzmy go. Bierzmy go i, i róbmy dla naszego zdrowia. Ja Wam powiem, co mnie najbardziej dzisiaj, nawet może nie zaskoczyło, bo ja się tego chyba trochę spodziewałam, ale co mnie najbardziej ucieszyło. Tutaj mamy taką w każdym programie Clean dziewięć książeczkę, w której są przepisy, są dokładne rozpiski, jak każdy dzień powinien wyglądać. No i na początku jest tabelka z wymiarami i z wagą. Mierzymy swoje obwody.
Ja się nie zważyłam, no to jest nieprofesjonalne, nie powinnam tego mówić, skoro tutaj trzeba się zważyć, ale ja się nie zważyłam, nie ważyłam się też przed, przed ostatnim cleanem, dlatego że właśnie wtedy w wakacje zepsuła mi się waga i stwierdziłam, że mam to gdzieś, nie, nie naprawiam, na siłowni mam wagę, więc, więc potem ten temat ogarnęłam, więc ja się dzisiaj zmierzyłam, zmierzyłam obwody i to, co było dla mnie najmilsze, najfajniejsze i co było dowodem na to, że te wszystkie zdrowe nawyki działają i mają sens, było to, że przed cleanem dzisiaj obwody miałam mniejsze niż po cleanie, po cleanie wakacyjnym, czyli ten efekt po cleanie wakacyjnym nie dość, że został utrzymany, zmniejszenie obwodów, czyli tam, gdzie było za dużo tłuszczu po prostu, i nie dość, że on został utrzymany, to został polepszony, czyli tymi nawyka, nawykami, które w, no z całym przekonaniem powiem, że dzięki takiemu programowi jak Clean dziewięć mogłam wprowadzić, te efekty, te nawyki po prostu dały takie rezultaty, że obwody są mniejsze i to, co mnie cieszy, oczywiście muszę Cię powiedzieć, o obwody, obwody, nie tylko zależy, żeby być sztucznym, mam to gdzieś, nie będę, nie będę robić tylko dla, dla odchudzania się, a to jest tak, tak sobie tak mogę pomyśleć, to, to jest takie czasem, nie wiem, próżne, że ktoś chce mieć mniejsze obwody. Dobra, ręka w górę, kto nie chce mieć mniejszych obwodów, nie wiem, w tyłku, w biodrach i, i, i gdzieś jeszcze, i na przykład na udzie. Byłoby to całkiem przyjemne, no chyba że robisz, jesteś ekstra szczupła i robisz masę i to uda rozbudowujesz, to już inna sprawa. Natomiast ja najczęściej mówię o tym, co najczęściej się dzieje, czyli mamy za dużo tego tłuszczyku, w którym kumulują się toksyny, a tutaj dzięki temu programowi no jestem efektem, jestem przykładem na to, że można, można tutaj to polepszyć ten stan. I to, co jest fajne, okej, okay, jest człowieka trochę mniej, jest szczuplej, dużo lepiej wygląda się w, w obcisłych ubraniach, ale to, co też mnie bardzo, bardzo zbudowało i to, z czego ja jestem najbardziej szczęśliwa i takie cele sobie też zakładałam, że nie dość, że nie potrzebuję zwiększenia leków na, na chorobę autoimmunologiczną, u mnie to jest Hashimoto, to doszliśmy na ostatnim spotkaniu z panią doktor do zmniejszania dawki z, z kilku dni, więc to jest, to jest rewelacyjne, nie? Że leczenie leczeniem, są takie super rezulta- rezultaty wprost, bo pani zeszczuplała, nie potrzebuje pani tyle hormonów, tak? Prosty, prosty przekaz. I w taki prosty sposób ja jestem przykładem na to, że te dawki leków mogą być zmniejszane i nie jestem jedyna i nie jest to jedyny efekt też właśnie oczyszczenia organizmu, zmiany zdrowych nawyków, że możemy przede wszystkim nie brać garści kolejnych leków i być może jesteśmy w stanie Poradzić sobie z naszymi obecnymi wyzwaniami zdrowotnymi, a tutaj nadwaga i otyłość w ogromnej mierze na choroby, na rozwój chorób cywilizacyjnych wpływa, więc to jest dla mnie taka największa, największa radość z tego, że te obwody są, są mniejsze i to właśnie robimy w pierwszym dniu. W pierwszym dniu mierzymy się, ważymy, ja się nie zważyłam, ale okej, zakładam, że ta waga, wiem jaka jest, bo się tam jakiś czas temu na siłowni ważyłam. I określamy sobie nasze cele. I tutaj dziewczyny, takim, ja tak podpowiadam dziewczynom, które, które robią programy oczyszczające, fajnie jest sobie teraz siąść i uzmysłowić to, co chcemy po tym klinie dalej ciągnąć. Bo jeśli nie ruszasz się, jesz byle jak, jesz dużo słodyczy, pijesz cztery pięć kaw dziennie z mleczkiem i, i z cukrem i tam jeszcze dużo żywności przetworzonej jest, to wiadomym jest i oczywistym, że po programie oczyszczającym Clean dziewięć ty nie wprowadzisz od razu wszystkich zdrowych nawyków, nie ma się co oszukiwać, to jest, to jest nierealne. Twoim celem na przykład, jeśli jesteś w takim stanie, że, że dużo jest do wyprostowania jeszcze, twoim celem może być po Clean dziewięć na przykład picie większej ilości wody z aloesem, może być wprowadzenie koktajlu warzywno-owocowego raz na kilka dni, bo też nie spodziewam się, że od razu będziesz pić je codziennie. Twoim celem może być suplementacja na przykład garcinią i chromem, żeby nie podżerać słodkiego. Twoim celem może być na przykład, i to jest mój cel na teraz, wprowadzenie sobie dużo większej ilości napojów, takich jak woda z błonnikiem. Na oczyszczeniu na Clean dziewięć mamy wodę z błonnikiem, ona normalnie nie wygląda tak, ale ja tutaj, wiecie, kombinuję ze smakami, więc dodałam troszkę kawałek pomarańczy, więc mam troszkę posiłku, mam witaminki, mam orzeźwienia i dużo lepszy smak tego błonnika, który jest po prostu bez smaku, a ja nie lubię rzeczy bez smaku. Więc moim celem po tym Clean dziewięć jest picie większej ilości takich napojów. Woda z dodatkiem owoców, woda z dodatkiem jakiegoś warzywa, na przykład pietruszka zielona byłaby tutaj fajna i do tego wszystkiego błonnik. I to jest mój cel. Twój może być zupełnie inny, natomiast to, co w pierwszym dniu Clean dziewięć jest bardzo, bardzo ważne jak dla mnie, to takie uzmysłowienie sobie, że, że okej, przejdę ten program, zrobię oczyszczenie, poczuję się doskonale i żeby nie wrócić do wszystkich starych nawyków, które Ci nie służą, określ sobie jeden. I na przykład Justyna, po wakacjach bodajże Justyna robiłaś, robiła cleana, określiła sobie, że, że będzie piła po prostu wodę z aloesem. Ewa robiła też już kiedyś cleana i jej postanowieniem było to, że włączy do swojej diety koktajle warzywno-owocowe i też oczywiście od razu niecodziennie, jeśli to nie było po prostu wcześniej taką codziennością. Więc dzisiaj ode mnie takie przesłanie na programie oczyszczającym Clean dziewięć, jest takie, że nawyki wprowadzamy pomału, krok po kroku, nie jesteśmy w stanie od razu rzucić się i zrobić sobie rewolucję, bo to nie jest czas na rewolucję, to jest taki czas na, na powolne, powolne, zmi- powolne zmiany, bo tylko one mają sens. I taką mam propozycję, no zapisz sobie, czy jesteś na programie oczyszczającym, czy na nim nie jesteś. No ja dzisiaj jestem, więc o, więc o nim mówię. Jaki zdrowy nawyk chcesz wprowadzić w swoje życie? I jeśli masz no trochę odwagi, dobra, odwagi, napisz tutaj w komentarzu, jaki zdrowy nawyk chcesz wprowadzić. To będzie taka publiczna deklaracja, to będzie takie mm, zdefiniowanie się i takie wyzwanie, żeby po prostu inni wokół ciebie też, też, też wiedzieli, też mogli ci dopingować. To, co napisane, to też istnieje, więc będziesz miała dowód na to, że to nie jest tylko w twojej głowie, tylko wyszło i zobowiązałaś się przed sobą, że chcesz powoli zacząć pracować nad wprowadzaniem tego zdrowego nawyku, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy, czy teraz ja to będę czytać, czy będę to, to czytać później. Napisz tutaj w komentarzu, jaki zdrowy nawyk chcesz teraz wprowadzić, nad czym chcesz popracować i być może gdzieś będziesz potrzebowała wsparcia, więc zapraszam Cię do mnie na bloga magdalena łukasik kropka p l, zapraszam Cię tutaj do mnie na media społecznościowe, zapraszam Cię też do pobrania mojego bezpłatnego e-booka w prezencie dla Ciebie z pięcioma przepisami na odżywcze koktajle. Być może będziesz chciała trochę z koktajlami sobie podziałać. Moje przemyślenie po pierwszym Clean dziewięć jest takie, żeby usiąść i zastanowić się, co chcemy, co chcemy osiągnąć, a sama też jestem najlepszym przykładem na to, że wprowadzanie zdrowych nawyków tak mądrze, krok po kroku, ze wsparciem dobrych programów przemyślanych, zaprojektowanych przez, przez naukowców, przez dietetyków, przez specjalistów do spraw suplementacji, że takie program, programy naprawdę działają i efektu jojo nie ma się co bać, jeśli mądrze i z głową to zrobimy, a służy nam do tego cała, cała grupa wsparcia na, um, dotycząca właśnie, właśnie programu Clean dziewięć. Moje postanowienie po tym Clean dziewięć, a już sobie o tym myślałam, o, przepraszam, poplułam się kawałkiem, kawałkiem pomarańczy, myślałam sobie o tym od dwóch miesięcy jakoś, a teraz mam takiego bodźca i mam takiego kopa, picie większej ilości napojów warzywnych, napojów warzywno-owocowych z dodatkiem jeszcze błonnika, błonnika pokarmowego. Kochani, będę bardzo, bardzo wdzięczna za wszystkie serduszka, lajki, czy mnie oglądacie teraz, czy później na YouTubie, czy to na Facebooku, bo to zawsze daje mi dużo motywacji do dalszych działań, a mam taki zamiar, żeby codziennie W trakcie programu Clean dziewięć przedstawiać tutaj jego poszczególne, poszczególne elementy, więc dawajcie serduszka, dawajcie lajki, żeby tutaj siły osobie na deficycie kalorycznym sporo, sporo dodać. Jeśli też uznacie, że ten live jest dla kogoś przydatny, pomoże komuś, śmiało udostępniajcie, strzałeczka taka na, na Facebooku, możesz udostępnić u siebie w grupie, możesz udostępnić u siebie na, na profilu, możesz wysłać komuś w Messengerze, tak samo śmiało udostępniajcie na, na YouTubie, skopiujcie link i wyślijcie komuś, komu ten program, komu ten live może się przydać. Do zobaczenia i zakładam, że do jutra, do drugiego dnia programu oczyszczającego Clean dziewięć, czyli dziewięciodniowego wyzwania oczyszczającego, już to powiedziałam. Deficyt kaloryczny, nie, jeszcze dzisiaj mi nie, nie, nie pada na głowę, jest ok, jest siła, jest energia, nie jest zimno, jest pięknie i będzie szczuplej. Do zobaczenia, cześć.